Istnieją nazwy w świecie motoryzacji, które kiedyś dominowały na drogach, a dziś zniknęły niemal bez śladu. Marki, które startowały pełne nadziei, pisały historię, a potem nagle zniknęły z naszego codziennego życia. Ich historie jednak żyją dalej. We wspomnieniach, na starych zdjęciach i w nielicznych modelach, które przetrwały gdzieś do dziś. Dlaczego niektórzy z tych producentów upadli, podczas gdy inni stali się nieśmiertelni? Dziś cofamy się do czasów, gdy odwaga, innowacyjność i ryzyko kształtowały rynek. I zaczynamy od marki, której nazwa jest nierozerwalnie związana z jedną z najsłynniejszych legend motoryzacji. Zacznijmy od Top 1. Top 1. Willys Overland. Willys Overland był jedną z tych marek, które początkowo wydawały się niepozorne, ale ostatecznie stworzyły coś, co miało ukształtować całą historię motoryzacji. Firma rozpoczęła produkcję prostych pojazdów codziennego użytku w 1908 roku, ale jej decydujący moment nadszedł, gdy świat nagle potrzebował lekkiego, wytrzymałego i wszechstronnego pojazdu zdolnego sprostać każdemu terenowi. Willys podjął to wyzwanie i opracował model, który nie tylko był niezawodny, ale wydawał się niemal niezniszczalny. Ten mały, zwinny pojazd stał się symbolem wytrzymałości i funkcjonalności, kładąc podwaliny pod ikonę, która później miała zachwycać pokolenia. Po tej fazie Willys zwrócił się ku produkcji cywilnych wersji tej samej koncepcji. Jednak mimo sukcesu tego nowego pojazdu, marce nie udało się utrzymać na szerszym rynku. Trudności ekonomiczne wzięły górę, a w połowie lat 50. firma musiała zamknąć swoje podwoje. Dziedzictwo jednak przetrwało i rozwijało się pod innymi rękami, podczas gdy nazwa Willys stopniowo znikała z codzienności. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, jak pomysł stał się większy niż marka, która go stworzyła? Top 2. AMC, American Motors Corporation. American Motors Corporation powstała w 1954 roku w wyniku jednego z największych połączeń tamtych czasów. Dwóch producentów połączyło siły, aby podjąć odważną próbę stworzyć prawdziwą alternatywę dla potężnych liderów rynku. Pod nowym kierownictwem AMC opracowała jasną strategię, która wyraźnie wyróżniała się na tle dużych konkurentów. Podczas gdy wielu producentów stawiało na ogromne, ociężałe pojazdy, AMC skupiło się na kompaktowych, bardziej ekonomicznych modelach, które nagle zaskakująco dobrze pasowały do swoich czasów. Ta decyzja uczyniła AMC na pewien czas poważnym rywalem. Modele takie jak Rambler, Pacer, Gremlin czy Javelin kształtowały wizerunek marki, która myślała inaczej i miała odwagę przeciwstawiać się trendom. Jednak pomimo kreatywnych pomysłów i mocnego początku, rynek ponownie zaczął się zmieniać. Duże koncerny nadrobiły zaległości, a AMC znalazło się pod coraz większą presją finansową.
Ostatecznie inny koncern przejął firmę, a pod koniec lat 80. nazwa AMC ostatecznie zniknęła ze świata motoryzacji. Niemniej jednak pozostał obraz niezłomnego outsidera, który stawił czoła potężnym siłom i przez krótki czas pokazał, jak daleko może zaprowadzić determinacja. Czy uważasz, że sama odwaga wystarczy, aby trwale utrzymać się w walce z potężnymi konkurentami? Top 3. Plymouth. Plymouth rozpoczął swoją działalność w 1928 roku z prostym celem: stworzyć niezawodny i przystępny cenowo samochód do codziennego użytku. Marka, która nie musiała się chwalić, ale przemawiała do ludzi szukających praktycznego pojazdu. I co zaskakujące, Plymouthowi dokładnie to się udało. Przez dziesięciolecia marka stała się integralną częścią świata motoryzacji. Modele takie jak Roadrunner, Barracuda czy Voyager kształtowały pokolenia kierowców i pozostawiły wrażenia, które trwają do dziś. Jednak z czasem rynek stał się trudniejszy i bardziej zróżnicowany. Podczas gdy inni producenci zaostrzali swój profil, Plymouth powoli tracił swoją tożsamość. Coraz trudniej było rozpoznać, co marka właściwie reprezentuje, a zainteresowanie kupujących malało. Niegdyś jasny, przyziemny wizerunek zaczął blaknąć, a wyniki sprzedaży bezlitośnie odzwierciedlały tę zmianę. Ostatecznie podjęto decyzję o likwidacji marki. Po ponad 70 latach zakończyła się era, którą wielu uważało za oczywistą i choć same pojazdy żyły dalej w innych liniach, nazwa Plymouth cicho, niemal niezauważalnie zniknęła z krajobrazu ulic. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, jak marka, która kiedyś była wszechobecna, nagle znika bez śladu? Top 4. Saab. Saab zawsze był marką, która świadomie różniła się od innych. Jej korzenie w lotnictwie kształtowały nie tylko design, ale także charakter jej pojazdów. Prowadziło to do samochodów, które wydawały się ekscentryczne, czasem nawet niezwykłe, ale właśnie dlatego rozwijały wierną rzeszę fanów. Bezpieczeństwo, innowacyjność i wyczuwalne poczucie indywidualności towarzyszyły Saabowi przez dziesięciolecia, nawet gdy marka kilkakrotnie zmieniała właściciela. Przejęcie przez duży koncern początkowo wydawało się otwierać nowy rozdział pełen możliwości, jednak oczekiwany wzrost nie nastąpił. Rynek zmieniał się szybciej, niż Saab mógł zareagować, a konkurencja stawała się silniejsza. Liczby produkcji spadały, przyszłość stawała się coraz bardziej niepewna, aż w końcu produkcja całkowicie ustała. Nawet późniejsza próba ożywienia marki za pomocą modeli elektrycznych nie mogła zapobiec końcowi. Tak więc Saab zniknął. Cicho i niemal smutno, bez wielkiego pożegnania, na które wielu entuzjastów by sobie życzyło. Pozostają wspomnienia o marce, która odważyła się myśleć inaczej i budować samochody, którymi nie tylko się jeździło, ale które się czuło. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś samochodu, który był jednocześnie dziwny i niezaprzeczalnie fascynujący? Top 5. Hummer. Hummer nigdy nie był pojazdem, który się ukrywał. Kiedy pojawił się na rynku na początku lat 90., wydawał się raczej maszyną z innego świata.
Potężne proporcje, prezencja przypominająca toczący się kolos i wygląd pojazdu, który mógł pokonać każdy teren. Nic dziwnego, że szybko zyskał status kultowego, a dodatkową uwagę zdobył przede wszystkim dzięki znanym kierowcom. Jego początki tkwiły jednak w wytrzymałym pojeździe wojskowym, którego siła i wytrzymałość zostały przeniesione do wersji cywilnej. Z szerokimi oponami i imponującą konstrukcją Hummer wydawał się niepowstrzymany. Jednak im bardziej imponujący był jego wygląd, tym wyraźniejsza stawała się jego słaba strona. Ogromne zużycie paliwa. W czasach rosnącej wrażliwości na efektywność i obciążenie środowiska Hummer stawał się coraz bardziej symbolem przesady. Kiedy trudności gospodarcze wstrząsnęły rynkiem, było niemal nieuniknione, że marka ta zostanie wycofana. Ale co zaskakujące, nazwa powróciła później w nowej formie, tym razem z zupełnie innym rodzajem napędu i innymi ambicjami. I choć pierwotna rola Hummera już nie istnieje, jego wizerunek pozostaje niezapomniany. Głośny, potężny i niepowtarzalny. Co sądzisz? Czy legendarny design jest ponadczasowy, nawet jeśli świat wokół niego się zmienia? Top 6. Scion powstał na początku lat 2000 z jasną misją dotrzeć do nowej generacji kierowców, którzy szukali indywidualności, prostoty i świeżego stylu. Marka chciała świadomie wyróżnić się na tle ugruntowanych producentów i skierowana była do młodych ludzi, którzy samochód postrzegali nie tylko jako środek transportu, ale jako wyraz swojej osobowości. Modele takie jak kanciasty XB czy sportowy TC trafiały dokładnie w ten nerw. Wydawały się nowoczesne, niekonwencjonalne i oferowały liczne możliwości personalizacji. Koncepcja, która wówczas uchodziła za odważną i nowatorską. Przez pewien czas Scion wydawał się idealną odpowiedzią na zmieniającą się grupę docelową. Jasny model cenowy, bez negocjacji i nieskomplikowana polityka wyposażenia sprawiały, że marka była atrakcyjna. Jednak świat motoryzacji nie stał w miejscu. Coraz więcej producentów wchodziło na rynek z własnymi młodzieżowymi modelami kompaktowymi, a początkowa przewaga Sciona zaczęła zanikać. Wyniki sprzedaży spadały i ostatecznie marka została wycofana, podczas gdy niektóre z jej bardziej udanych modeli żyły dalej pod inną nazwą. Scion zniknął stosunkowo szybko, ale stojąca za nim idea pozostaje fascynująca. Czy marka może być definiowana wyłącznie przez styl życia, czy potrzebuje czegoś więcej, aby trwale istnieć? Top 7. Studebaker. Studebaker należy do nielicznych marek samochodowych, których historia sięga dalej niż większości innych. Na długo, zanim silniki podbiły drogi, firma produkowała wytrzymałe wozy i powozy znane z niezawodności.
Kiedy świat się zmieniał i powstał samochód, Studebaker odważnie wkroczył w zupełnie nową erę i faktycznie udało mu się pomyślnie przejść od dorożki do nowoczesnej mobilności. Przez dziesięciolecia marka budowała pojazdy cenione za ich styl, innowacyjność i charakter. Modele takie jak Commander czy elegancki Avanti przyczyniły się do ugruntowania reputacji producenta, który nigdy nie bał się iść nowymi drogami. Jednak pomimo długiej tradycji i wiernej rzeszy zwolenników, Studebaker nie był w stanie sprostać rosnącej presji coraz większych konkurentów. Przewagi kosztowe, zdolności produkcyjne i siła rynkowa innych producentów były po prostu zbyt przytłaczające. Pod koniec lat 60. ostatecznie zakończyła się produkcja samochodów. Tym samym zamknął się rozdział trwający ponad 100 lat, naznaczony odwagą, zmianami i duchem pionierstwa. Studebaker zniknął z krajobrazu ulic, ale pozostał głęboko zakorzeniony w historii. Czy uważasz, że sama tradycja wystarczy, aby przetrwać w ciągle zmieniającym się świecie? Top 8. DeLorean. Nazwa. DeLorean natychmiast wywołuje u wielu obraz, futurystyczną sylwetkę ze stali nierdzewnej, drzwi skrzydłowe otwierające się jak skrzydła ptaka i design, który wydawał się wyprzedzać swoje czasy. Ale zanim DeLorean stał się ikoną filmową, był śmiałą próbą wizjonerskiego założyciela, aby wywrócić świat motoryzacji do góry nogami. DMC-12, jedyny model marki, od razu zachwycił swoim unikalnym wyglądem. Nie wyglądał jak zwykły pojazd, lecz raczej jak maszyna z przyszłości, którą wtedy można było sobie tylko wyobrazić. Jednak za kulisami firma od samego początku borykała się ze znacznymi problemami finansowymi. Produkcja była skomplikowana, koszty wysokie, a sprzedaż pozostawała w tyle za oczekiwaniami. Kiedy potem skandal wstrząsnął samym założycielem, los był przesądzony. Zaledwie kilka lat po założeniu firma musiała się poddać i pozostawiła po sobie tylko jeden model, który jednak stał się symbolem całej epoki. W kolejnych dziesięcioleciach fascynacja pozostała, a nawet zapowiedź możliwego elektrycznego następcy pokazała, jak silnie legenda żyje dalej. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, że jeden samochód wystarczy, aby uczynić całą markę nieśmiertelną? Top 9. DeSoto. DeSoto było kiedyś dumnym członkiem wielkiej rodziny motoryzacyjnej. Kiedy marka została wprowadzona pod koniec lat 20., miała wypełnić lukę między przystępnymi cenowo modelami a luksusowymi pojazdami. Sama nazwa była inspirowana słynnym odkrywcą i obiecywała przygodę, postęp i elegancję. W kolejnych dziesięcioleciach DeSoto kształtowało ducha swoich czasów wyrazistymi projektami, dużymi płetwami tylnymi, błyszczącym chromem i odważnymi liniami, które odzwierciedlały optymizm całej epoki, jednak za tą lśniącą fasadą kryły się rosnące trudności. Faza napięć gospodarczych spowodowała masowe spadki sprzedaży i dotknęła szczególnie te marki, które znajdowały się w średnim segmencie cenowym. DeSoto nagle znalazło się w coraz ciaśniejszym polu konkurencji, zarówno w górę, jak i w dół.
Własna tożsamość zaczęła się zacierać, a kupujący odchodzili do mocniej pozycjonowanych marek. Ostatecznie nadszedł moment, w którym podjęto decyzję o wstrzymaniu produkcji. Bez większego rozgłosu DeSoto zniknęło ze sceny na początku lat 60. po ponad 3 dziesięcioleciach wzlotów i upadków. Pozostała nazwa, która dziś budzi nostalgiczne wspomnienia tylko u miłośników. Czy uważasz, że marki upadają, ponieważ tracą swój kierunek? Czy dlatego, że świat zmienia się szybciej, niż są w stanie zareagować? Top 10. Edsel. Edsel to do dziś nazwa, która natychmiast przypomina jedną z najbardziej spektakularnych porażek w historii motoryzacji. Kiedy marka została przedstawiona z wielkim rozmachem pod koniec lat 50., nowe modele miały wypełnić lukę w ofercie i jednocześnie ucieleśniać świeży, futurystyczny design. Oczekiwania były wysokie, kampanie reklamowe potężne, a prezentacja była celebrowana jako początek nowej ery. Jednak rzeczywistość wyglądała inaczej. Przykuwający wzrok design, zwłaszcza charakterystyczny grill, podzielił opinię. Wielu uważało go za niezwykły, niektórzy nawet za nieestetyczny. Do tego doszedł niezwykle niekorzystny moment. Trudny okres gospodarczy sprawił, że kupujący stali się ostrożniejsi, a Edsel szybko stał się symbolem tego, jak daleko wizja może minąć się z rzeczywistością. Sprzedaż znacznie odbiegała od prognoz, krytyka stawała się ostrzejsza, a marka od początku walczyła o przetrwanie. Zaledwie 2 lata po swoim wielkim debiucie produkcja została wstrzymana. Koniec, który stał w silnym kontraście do ogromnych oczekiwań, jakie wiązano z Edslem. Niemniej jednak marka ta jest dziś fascynującym rozdziałem w historii motoryzacji, przykładem tego, jak ryzykowne mogą być wielkie marzenia. Co sądzisz? Czy marki upadają z powodu swoich pomysłów? Czy dlatego, że świat nie jest na nie gotowy? Kiedy spoglądamy wstecz na te znikające marki samochodów, dostrzegamy, ile pasji, odwagi i tragizmu kryje się w ich historiach. Niektóre były wizjonerami, inne poległy na czasach, ale wszystkie pozostawiły ślady, które fascynują do dziś. Która z tych marek wzbudziła w tobie najsilniejsze wspomnienia? Napisz w komentarzach. Zasubskrybuj kanał i polub ten film, aby nie przegapić żadnej z naszych podróży w czasie do historii motoryzacji.